Dzień dobry, dzień dobry. Witam czwartego marca. Początek, początek sezonu, początek wiosny być może. Zimno jak cholera, wieje. Jesteśmy w tunelach. Sprawdzam, jak to sytuacja wygląda, bo pasowałoby już się odbudowywać. Plany są ambitne, mianowicie na przyszły tydzień, jeżeli pogoda pozwoli, chcielibyśmy już wkraczać w ciągu dwóch, maks trzech dni i odbudować. Ale czy się uda, to zobaczymy. Ogólnie jest w miarę, w miarę sucho jest. Tak teraz no to widzę, że jakoś tam bardzo nie, nie zapadam. No wiadomo, no błoto jest, no bo to jednak jest ziemia, opady, trochę puszcza, trochę nie puszcza. Ślady są. No przejechałem teraz Fergusonikiem, bo będzie trzeba na pewno wiercić yy, wiertnicą pod nowe słupy. Wiadomo, tutaj je powyginało, plus połamało. No trochę roboty jest, ale wszystko jest do dratowania. Więc dalej sprawdzam, jak to wygląda. Eee, pozbieram te sznurki, druty i poprzenoszę rurki, żeby po prostu był swobodny zjazd z tej strony, jak i z tej strony. Ostatnio troszeczkę, że tak powiem, prace w polu odeszły na bok. Zająłem się skończeniem kosa do rozsiewania nawozu. No tam stała się tylko przystawka do precyzyjnego, po prostu do siewu rządkowego. Troszeczkę drzewa i tak zleciał jeden tydzień, drugi tydzień od ostatniej publikacji. No a jakby nie patrzeć, już tutaj konkurencja nie śpi. Farma Mój Owoc widzę, już odbudowała tunele te, które zostały porwane przez wiatr, mianowicie folia została nowa nałożona. To Mateusza na kanale możecie zobaczyć, bądź na TikToku. U nas, no mówię, no też trzeba z tym ruszać. Tutaj za Wisłą w okolicach Puław widzę, że już folia agrowłóknina leży tydzień bądź i dłużej. Więc, więc trzeba ruszać z tym sezonem, żeby jakieś tam zyski były z wczesnej truskawki. Truskawki ogólnie tragicznie nie wyglądają. Eee, trzeba no, przejechać szczotką. Szczotka jest gotowa już do działania. Przejechać szczotką, usunąć stare liście. Tu już mamy ładne nowe, które odbiły. Czy to usunąć i w tunelach, jak i na pozostałych polach, gdzie mamy truskawki w gruncie. Za okres podejrzewam dwóch tygodni wyjdziemy z nawozem. No już badyle odpryska, będzie, będzie pryskane od badyla. Eee, glebogryzarką będzie robione. No trzeba powoli, powoli z tym wszystkim ruszać.
Więc jedziemy do domu, pokażę Wam, co tam żeśmy kupili za nawóz oraz jak wygląda kos przerobiony, odnowiony. Z ciekawości wjechałem w grunt i mam nadzieję, że z tej mojej ciekawości szwagier nie będzie musiał mnie z niego wyciągać. Ale tak widzę po śladach, wszystko jest ok. Nie zapadamy się. Troszeczkę badyla jest, ale widzę pożółknięte, więc dobry znak, że opryski jesienne zadziałały. Nie no, jest ok, jest fajnie. Widać, że powoli już woda wchodzi w te głębsze partie, nie stoi na wierzchu. Koła się nie, nie zapadają. Jednak z tą suchością na polu to bym się tak nie rozpędzał. No powiedzmy, o ile tam dalej jeszcze jest spoko, tutaj tak samo, to tu mamy taką nieckę. No i w tej niecce widać, że no sucho nie jest. Wiadomo, gdybym ręcznie wiaderkiem to robił, to by szło, ale no tutaj jednak ciągnikiem średnio to wygląda. Nie no, marzy się, wszystko wpadam, jak widać. To tutaj chyba jeszcze się wstrzymamy. Też podobna sytuacja jest również w porzeczkach. Tam też jest dosyć, dosyć mokro, więc się późno wjeżdża. No nic, no prawdopodobnie tutaj trzeba będzie jednak albo wiaderkiem, albo się wstrzymać. No taki los rolnika. I tak się prezentuje kos po renowacji. No jest dużo elementów odmalowanych, taśma jest nowa, jakieś tam łożyska, śrubki, tym podobnie. Tutaj jeszcze budowy nie mam. Tutaj jeszcze dojdzie przystawka i będzie na tyle. Dorobiony jest układ trzypunktowy zawieszenia, żeby po prostu za każdym razem nie wychodzić, nie rozłączyć napędu. W miarę to się widzę trzyma, podnosi się, jest chyba ok. Odnośnie nawozu coś już tutaj przyjechało. Jedna, druga, to jest trzecia i tam kawałek czwartej. Co my tu mamy? To jest z pewnością wieloskładnik. Nawóz granulowany ekologiczny. A powiedz, zobaczymy, jak to ze składem wygląda. Co my tu mamy? Tlenek potasu trzynaście przecinek siedem, tlenek, trójtlenek siarki czterdzieści siedem procent, tlenek wapnia siedemnaście przecinek cztery procent, tlenek magnezu pięć procent. E, ilość, jaką mamy zamiar wysiać, to jest około pięćset kilogramów, pięćset pięćdziesiąt na hektar. Sądzimy, że to wystarczy. A czy wystarczy, to <laughs> sezon zweryfikuje. Wiadomo, nawozy na uprawy owoców miękkich nie, nie należą do tanich.
Zresztą o jakiekolwiek teraz nawozy są drogie, czy to azot, mocznik, R S M, co kiedyś był za grosze, teraz kosztuje cholernie wielkie pieniądze. No ale powiedzmy, nie oszukujmy się, jeżeli nie sypniemy, nie nawieziemy, no to i też nie zbierzemy. A jednak każdemu zależy, żeby zysk, czy to plantatorów, plantatorom owocom, owoców miękkich, czy to rolnikom, tak jak mój brat na przykład, który ma hodowlę bydła, jak i również uprawę zbóż, zależy jak największym plonie z hektara. No nic. Czy sytuacja nawozowa, ceny nawozów się polepszą? Wątpię, ale zobaczymy. Czy sezon będzie obfity? Też zobaczymy. Czy liczba pracowników z Ukrainy będzie wystarczająca? Zobaczymy. Na wszystkie wcześniejsze pytania mam nadzieję, że odpowiedź będzie, znaczy zweryfikuję, że będzie ok, będzie twierdząca, że nawozy będą tańsze, towaru będzie dużo, cena będzie wysoka i pracowników również nie zabraknie. No nic, tyle na dziś. Mam nadzieję, że w przyszłym tygodniu uda się odbudować tunele i nagram wam filmik z odbudowy, a w późniejszym czasie z kosztów tej odbudowy. Dzięki, do zobaczenia, hej.